Hej, z tej strony Dawid Puchatek i zapraszam was do kolejnego odcinka z World of Tanks Blitz. Uff, ale było szybkie przywitanie. E, dzisiaj będziemy grali T czterdzieści cztery i jak widzicie tutaj na, na T czterdzieści cztery, no dalej nie będę szedł. T pięćdziesiąt cztery dla mnie to już niefajny czołg z powodu wieżyczki. Niektóre z tych to chyba mają pociski kumulacyjne, ale szczerze to ja nie wiem. Jeśli się wam spodobało, to zostawcie łapkę, subs-, subskrypcję i lecimy dalej. Ale znowu będę miał ping pięćset, że ja nie mogę. Oj, oj, oj. Muszę poczekać, bo ping mi tak szaleje jak nie wiem. Mam nadzieję, że tam po prawej stronie na, nasi ciężcy partnerzy dadzą radę. Cholera, muszę... Ładuj, ładuj! Każdy odcinek to będzie po jednej bitwie. Shit.
<sighs> Super. T czterdzieści dziewięć mnie opuszcza. Wystaw tą gąskę, ty. Eee, może będzie to dwie, jak szybciej zginę. Nie ma mnie. Ladies and gentlemen, I am dead. Nie wiem, dlaczego ja to powiedziałem po angielsku. No nic, jedziemy na, na rundę drugą. Hmm. Mam nadzieję, że wy się cieszycie, na, że już są wakacje. I upał straszny jak nie wiem. Lepiej wyjechać tam na, na te. Najlepiej wyjechać na plażę, na mo- nad morze albo w góry, by się poopalać. Eee, ja to nie mam... Przepraszam. Ja to nawet nie mam pomysłów na gdzie pojadę na wakacje. Jest wiele rzeczy, gdzie można wyjechać, ale i tak trzeba czekać. No, w ten problem, że ja nie wiem, gdzie wyjechać, bo nie mam pomysłu. Chyba będę przez jakiś czas siedział w domu, ale sam nie wiem.
Tu, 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 tu. Nie, ja, ja tego nie będę czytał. Jest tylko nas dwóch, tam niszczyciel, reszta tam na lewą stronę. Okej, jest cztery, e, są cztery przeciwnicy, czyli trzy średnie, jedna wow. Chociaż nie dostałem na, na tego zniszczenia magazynu amunicji. Dobra, lecę do tych drzew, drzewa na czołgów. Czyli tak, na, na jak dalej tak pójdzie, to ja zostaję przy T czterdzieści cztery, dalej pójdę po I S siedem, I S cztery i może na, zostanę przy czołgach niszczycielskiej przy S U sto dwa, sto, S U sto dwa, sto, S U sto pięćdziesiąt dwa. Tutaj niemieckie niszczycielskie nie, sorry. R H B W T można nim oczywiście łatwo trafić odłamkowym. Taki, taką podpowiedź tam. Tiger P może, możesz go wezmę, bo ma mocne pancerz z przodu. Pałkę na pewno nie biorę, bo ma słaby punkt ma słaby ma punkt tutaj jest na dole dzioba. Jak tutaj dam, to cała, no cała tutaj jak jest, jak jest gąsienica, to tutaj jest też jest słaby punkt. To, to ogólnie. Ale z wieżyczki, wieżyczkę z przodu jest trudno trafić. No widzę, gdzie tutaj jest ten punkt. No, ta dziurka. No i Tiger P się zatrzymam, przez Ferdynanda na pewno nie. No, jak Tiger to mógłbym wziąć, ale z niszczycielski to wystarczy, że ktoś ci zajedzie od tyłu i bum.
Na Tiger B, Tiger B, Tiger P się zatrzymam. E, tutaj tak, no, dojdę do S setki, jeśli mi się uda. Na pewno będę aż z tych czołgów średnich Leopard jeden i E pięćdziesiąt M. Więcej niemieckich. Z Stanów Zjednoczonych U S A. Na pewno kiedyś zdobędę na T dziewięćdziesiąt pięć. Tego żółwia. Fajnie będzie, jak zostanę przy T dwadzieścia osiem Prototype i T dziewięćdziesiąt pięć. Bo dalej to tutaj na niszczycielskich nie dojdę. Zostanę przy T trzydzieści. No, dla mnie T trzydzieści, no, nie, powiedzcie mi. To chyba nie wygląda jak, to chyba wygląda jak ten sam czołg jak T dwadzieścia dziewięć. Tylko jedną cyfrę więcej. Tylko że T dwadzieścia dziewięć ma tutaj wieżyczkę jeszcze tutaj dodatkowe. I nie ma wystawionych tych... E, dobra, wam pokażę. Bo, to, bo T trzydzieści wygląda jak ten, który ja mam. Dalej. Z U S A czołgi e, ciężkie to zostanę przy T trzydzieści dwa na razie. M siedem Joch e, się zobaczy. Tutaj dalej. E, z tymi czołgami średnimi i lekkimi to nawet nie wiem, czy przejść, czy nie przejść. Dobra, dalej. Wielka Brytania. F V dwieście piętnaście B sto osiemdziesiąt trzy to daleko zajdzie mi, żebym go dostał. Ale bliżej jestem do tego tutaj na dole. Ciężkiego. F V dwieście piętnaście B. Brytanek na, na niszczyciela. Do Japonii jeszcze nie wiem, ale na pewno będę przy S T B jeden, bo niszczycielskich ani drgnie. Chiny. Nie, nie wiadomo. E, najwyżej chyba one zostanę przy średnich i ciężkich, bo też niszczycielsków nie, u mnie nie warto. Dla mnie, dla niszczycieli to zamiast stać w roku i kryć się w krzakach, to lepiej ruszyć dalej i, i pomagać innym, a niż nasiedzieć w czołgu w krzakach z tyłu, w samym kącie rogu. Do Francji nie mam nic przeciwko, ale i tak chyba no może zostanę przy A M X trzynaście siedemdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt. Dalej nie ruszę, a nacja europejska to do Kranvagn, Progetto sześćdziesiąt pięć i T V P pięćdziesiąt jeden. Ale to jeszcze daleka droga.
Te czterdzieści cztery mnie kosztowało ponad ten dwa miliony, nie, niecałe. No dobra, przez taką gada, e, rozmowę, opowiadanie, to no, jest na ko-, zakończenie. Jeśli mi strzela mi na, na, na magazyn amunicji, to trudno. Jeśli przegram, kończę. Jeśli wygrałem, kończę. Proste. Miała być jedna. No, każda bitwa będzie na, na s-, każda jedna bitwa czy dwie będzie na jeden odcinek. Le-, z live'a, z W O T to jeszcze no, muszę sobie ustalić, czy robić, czy nie robić. No. Teraz ja jakoś zbieram na ten, który ma ponad dwadzieścia sekund przeładowania, działa sto dwadzieścia dwa milimetry i przeciwpancerny podkalibrowy i odłamkowo burzący. No to jest już, no, powiedzmy, różnica tym a tym. Jeszcze silnik będę musiał wzmocnić. Mam nadzieję, że dobra. Nie, tego nie K V K sto sześćdziesiąt osiem zero jeden P. Tego nie ten czołg. Jeszcze ma lukę przy dziele, przy lufie. Taka mała tyci tyci lufa. I znowu ja jestem z Progetto i hejo Progetto, ja tam nie jadę. E, no okej, pojadę za nimi. Choć nie wiem, e, Boże. Ja pierdzielę. Choć nie wiem, czy będę wszyscy mną pojechali tutaj, skoro i tak zaatakuje ktoś tam. A co mi tak pierdzi w tym? Uff. Okej. Jakby co, to ja mogę tutaj posiedzieć. Ale idiota ze mnie.
Miau. Bip, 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 bip. Shit. Odłamkowy, odłamkowy. Nie! Uciekł. Ale gruba ta bestia. Ups. Nie lubię, jak mam te lagi i takie przecinanie. Blablabla. Przestań na ścianę ścian. Dzięki za oglądanie.